No dzień dobry. Pogoda jakoś przez dwa trzy dni jest teraz plus osiem dziewięć stopni, więc mogę zaglądnąć w końcu do ula. Jestem mega ciekawy. No przyznam się, że pozostałe już sprawdziłem, gdzie tak naprawdę nie było w jednym ulu tak pełnym, ulu pełnym pszczoły matki, więc cieszę się, że zostawiłem taki wcześniej niepołączony odkładzik, taki, może nie odkładzik, to nawet nie była rodzinka weselna tak naprawdę, ale przezimowała. I tam było czerwienie, więc się cieszę z tego powodu, połączyłem te rodzinki. No i, no i co, no tak naprawdę pszczoły w pierwszym ulu jest odpyte, więc zacznie się tam czerwienie. Więc rodzinka uratowana, znaczy dwie rodzinki uratowane. Ehm, I dlatego warto zostawiać mimo wszystko tą matkę, jeśli czerwi oczywiście i nie za, zatrutowiona. A nie była, bo normalnie komórki wyglądały. Ale do meritum. E, sprawdziłem, więc się wszystkie rodzinki ładnie poza tymi dwoma rozwijają na tej pasiece. E, jestem mega ciekawy, jak wygląda y, rodzinka, ta, którą pokazywałem ostatnio, ta silna, bo nie zaglądałem do niej jeszcze, no to będzie takie otwarcie przy was jakby, bo jest, sam jestem mega ciekawy. Ja zakładam, z czego co pamiętam, to zostawiłem ją tak zacieśniłem, plus dałem jedną ramkę dodatkowo, więc zakładam, że ta jedna ramka dodatkowa po, dodatkowo po tych dwóch tygodniach mrozu mimo wszystko powinna być zaczerwiona. Nie spodziewam się generalnie czerwiu już zasklepionego, czy też ewentualnie już takiego dopasionego czerwiu. Raczej bym się spodziewał, że to będą jajka i to pewnie w małej ilości, ale powinny być. E, czy się sprawdzi, czy się nie sprawdzi, no zobaczymy. I w sumie może nie przedłużając, e, to co? No to idziemy do ula. No i dobra, otwieramy ul. Otwieramy ul, zobaczymy, co tutaj się dzieje. Pszczoły siedzą raczej w zwięzłym kłębie. O, tutaj widzicie. Prawdopodobnie jest na tyle zimno, mimo tego ocieplenia, to ten tydzień był na tyle zimny, że... A, jednak dobra, zmieniam zdanie, nie siedzą pod względem... Tutaj było, tu było, e, nie było przykryte ciastem, dlatego pszczoły siedziały na tym segmencie gniazda. No i powiecie, po co otwieram? No i to jest dobre pytanie. Otwieram, żeby zobaczyć, czy trzy, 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 trzy pszczoły zrobiły plan taki, jak przewidziałem, czyli wszystkie ramki powinny być zaczerwione, może jedna nie, no ale jeśli dobrze dobrałem siłę gniazda, to teoretycznie powinny być. Uwaga, pytanie. Pytanie roku? Tak.
Mhm. Na dole są jajeczka. Wy tego nie zobaczycie, niestety. Na dole są jajeczka, czyli ta ramka, ta ramka, tak jakby dodatkowa ramka, jednak zrobiła robotę. Jajeczka są, czyli na kolejnej powinien być czerw. Teoretycznie. Jeśli się nie mylę, to na poprzednim filmiku właśnie na tej był czerw, więc z tego powinny się pszczoły zacząć wygryzać. Okej. No dokładnie, z tego już się pszczoły wygryzają i już są od nowa zaczerwiona jest ramka. Patrzcie na środek. Tam już są świeże jajeczka. Tutaj jest jeszcze kłąb się nie wygryza. No bo został złożony później, czyli na kolejnym teoretycznie. Zakładam, że przednia ramka to jest tylko ramka z pyłkiem, tam jajeczek nie będzie i tak daleko nie dojdziemy. Okej. Już nie chcę jakoś za bardzo ruchów robić yy, niepożądanych. Sprawdzę jeszcze tylko tą ramkę, czy jest wszystko ok. No jak najbardziej, pszczoły się wygryzają, tutaj już są jajka i mm, larwy wykarmione. No i ta rodzinka jest tak naprawdę spokojnie mi dojdzie siłą na rzepak. Więc, że tak powiem, sukces. Pełen sukces moim zdaniem. Opa. Zacieśniamy pszczołę jak najcieśniej, ale jednocześnie tak, żeby jej nie gnieść. I teraz jaki jest plan? Plan jest taki, że na razie nie dokładam yy, ramek. Dlaczego? No z prostego powodu ta ramka od wewnętrznej strony dopiero na niej zostały złożone jajka i tylko od dołu, yy, więc nie ma sensu, żeby dokładać jajka. W sumie nie wiem, czy kamera nie, światło odbija na oddaszku, na mnie nie świeci i mnie nie widać, dlatego przejdę tu. Yy, I co zrobię? Myślę, że jakoś za tydzień, jak ta cała ramka zostanie na pewno zaczerwiona jajkami, no to wtedy e, pytanie, czy będą, czy będą już zasklepione. Jeśli, e, jeśli teoretycznie ta dolna część już będzie do połowy e, zasklepiona, to znaczy czerw już zasklepiony będzie, to znaczy, że teoretycznie mógłbym dołożyć kolejną ramkę z cukrem. E, jak w momencie, w którym skończą mi się ramki z cukrem, to znaczy skończą, dołożę pewnie jeszcze jedną, może drugą, a reszta to już będzie produkcja samej węzy. Yy, a, ale właśnie chcę jak najszybciej rozbujać to i żeby było jak najmniej, jak najwięcej świeżej pszczoły. Wtedy jak będę podkładał mm, kolejne ramki z węzą do odbudowy, to już górne będą powoli lecieć do miodni, gdzie będzie no jakby ta pszczoła się wygryzała i robiła miejsce na dole, żeby matka mogła czerwić. No taki mam szatański plan, czy wyjdzie, czy nie wyjdzie, no to zależy tak naprawdę głównie od pogody, jak szybko zaczną pszczoły nosić pyłek. A jak zaczną nosić pszczoły pyłek, to tak jak mówiłem, podłożę trochę leciutki syrop. I wtedy się dopiero zacznie Eldorado pszczelarskie. Prawdopodobnie z tej rodzinki wezmę z dwie ramki czerwiu do, do pozostałych rodzinek tutaj na pasiece. To znaczy do, mam już upaczoną takie dwie rodzinki, które jakby zostały podłożone po jednej ramce czerwiu, to tak mi zrobią też rzepaczek, więc, więc no myślę, że będę podkładał. Pytanie, czy będę te rodziny wywoził w drewniakach na rzepak. Może je przełożę do styroduru i wywiozę, bo w sumie szkoda, nie? Pożytek to pożytek, a rodzinka ładna. E, no nie wiem, tak czy siak to jest taki szybki edit. No jeszcze nie za bardzo jest co pokazywać na pasiekach w tej chwili, czy na, na pasiece, no to tą pokazuję. E, no bo tak naprawdę zima jest, nie? Zima, wiosna dopiero za dziesięć dni jest. No plus nie ma sensu otwierać ul, uli cały czas wszystkich i pokazywać, tylko kontrolnie sprawdzam, czy, czy czerwienie jest, czy ładnie się rozwijają. Ale zawsze jak się kameruje, no to więcej czasu idzie i ten czerw, czerw niepotrzebnie będzie, byłby wyziębiany tak naprawdę, więc no myślę, że za jakieś dwa trzy tygodnie już tak zaczniemy normalne kręcić filmy yy, typowo pszczelarskie, gdzie będę pokazywał, yy, jak podkładać ten cukier, co i jak, więcej uwagi będziemy skupiać na poszczególnym ulu. Yy, czy wybiorę jeden ul tak jak w tamtym roku, czy będę pokazywał ze dwa, trzy, cztery dla odmiany? No zobaczę jeszcze, tak czy siak, jeśli filmik się podobał, no to zapraszam do komentowania, dodania suba, suba, łapki w górę, czy też w dół. Zapraszam również do grupy albo na inne moje social media, linki w opisie. Na razie, trzymajcie się, cześć!